Jan Drewniak nie jest już sołtysem Obłaczkowa. Był nim 15 lat, ale już nie chce. Jak sam przyznaje, nie udało mu się pozyskać mieszkańców do współpracy.
Przez te lata próbowałem nawiązać nić porozumienia ze społeczeństwem naszej wsi. Nawet zorganizowałem festyn integracyjny, gdzie złocisty trunek płynął strumieniem. Ale te wszystkie zabiegi i ukłony z mojej strony nie odniosły oczekiwanego skutku. Kompletny marazm, brak zainteresowania się sprawami wiejskimi, brak jakiejkolwiek pomocy. Przykładem niech będzie wspomniany ten plac zabaw. Patrząc z perspektywy tych lat, myślę, że nadszedł czas, żeby dać szansę innym.
Podczas zebrania wiejskiego trzeba było wybrać nowego sołtysa. Zgłosiła się jedna kandydatka, Urszula Hulewicz. Mieszkańcy zaakceptowali jej osobę.
Walkowiak czy podobne jakieś nazwisko? Dziękuję. Sikorski Lucjan.
Tym bardziej, że ja
Przed nową sołtyską stoi wielkie wyzwanie, przekonanie mieszkańców Obłaczkowa do wspólnej pracy na rzecz wsi.
Spośród Rady Sołeckiej czy w ogóle kogoś.